Przyszła wiosna, początek pięknej pory roku, a my rozpoczynamy przygodę z filmem. czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie siedemnastej zapraszam wszystkich na inaugurację Dyskusyjnego Klubu Filmowego. Pierwszym filmem, który z pewnością wzbudzi falę wspomnień i emocji, będzie komedia w reżyserii Jerzego Ziarnika Niebieskie jak Morze Czarne. Mocnym atutem tego obrazu jest imponująca obsada: Wacław Kowalski, Zdzisław Maklakiewicz, Andrzej Szczepkowski, Józef Nowak, Marian Kociniak, Barbara Młynarska, Władysław Hańcza, Cezary Julski, Mieczysław Kalenik, Wiesław Michnikowski, Lech Ordon, Bronisław Pawlik, Tadeusz Pluciński. A piosenki z repertuaru kabaretu Dudek pięknie puentują fabułę. Osoby pamiętające czas, kiedy ekipa Studia Kraj gościła w Sianowie, Łazach i Osiekach, zapraszamy na pokaz. Czas trwania projekcji to siedemdziesiąt jeden minut, a po filmie przewidujemy dyskusję i wspomnienia.